No to dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie wszystkie media, które przybyły na dzisiejsze nasze spotkanie, konferencję prasową, którą chciałbym przedstawić jako rok mojej działalności, naszej działalności zarządu pod moim kierownictwem. Zbliżają się święta, także chciałem tak krótko podsumować, co działo się. Większość z Państwa obserwowało cały czas i jakie były prace wykonywane, co tam się działo w ciągu tego roku. A ja chciałem to krótkimi zdaniami podsumować cały ten rok. Jak pamiętacie, przyjęliśmy władzę 1 grudnia jako starosta. Zostałem wybrany 1 grudnia 2014 roku i zaczęliśmy od ciężkiej pracy. I ta praca według mojego zdania przyniosła bardzo dobre efekty. Wykonaliśmy sporo inwestycji, także jeżeli pozwolicie, to zacznę od inwestycji. Wybudowaliśmy rondo na ulicy Kwiatkowskiego, wybudowaliśmy skrzyżowanie na ulicy Wojska Polskiego, wybudowaliśmy około 2 kilometrów chodników, nie pamiętam już długości, ale na całym powiecie na kwotę 2 300 000 złotych. Z tego wkładu naszego było 1 200 000, prawie 1 154 000. Wydaliśmy około 700 tysięcy na remonty, mosty, drogi powiatowe, przepusty, chodniki, które były już do wymiany. Wybudowaliśmy piękny parking obok starostwa, w którym się w tej chwili znajdujemy. To była kwota ponad 150 tysięcy. Nareszcie pierwsze liceum LO doczekało się pięknego boiska sportowego, które razem z miastem i przy udziale środków zewnętrznych z Ministerstwa Sportu i Turystyki wybudowaliśmy piękne boisko, które też większość z Państwa widziało i było na otwarciu. Z tego poszła około kwota 328 tysięcy. Wykonaliśmy termomodernizację budynku Straży Pożarnej. Tutaj jest 100% dofinansowania poszło z Funduszu Ochrony Środowiska, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Była to kwota 447 tysięcy. Oprócz tego dofinansowaliśmy razem z miastem remont elewacji. Naszego wkładu było 20 tysięcy złotych. Jak pamiętacie, sytuacja finansowa nie była ciekawa, gdyż w roku 2015 spłata kredytu wynosiła 3,5 miliona złotych. Był to nie, od 16 roku rata kredytu była 3,5 miliona złotych. Było to strzał niesamowity, obciążający nasz budżet. W związku z tym podjęliśmy szybkie kroki w celu zorganizowania kredytu konsolidacyjnego. Jako jedni z pierwszych, w tej chwili prawdopodobnie ostatni, bo Regionalna Izba Obrachunkowa w tej chwili nie wyraża zgody na takie kredyty. Zaciągnęliśmy 21 milionów złotych kredytu, co nam dało rozłożenie kredytu na poszczególne lata i w tej chwili spłata kredytu od 16 roku będzie 1 200 000 rocznie, w związku z tym wielki oddech, oszczędności, dlatego że stopy procentowe poszły bardzo w dół. W sumie na tym biznesie zrobiliśmy około 2-3 milionów oszczędności i teraz możemy normalnie, płynnie funkcjonować. Na początku padały takie pytania, sugestie, jak starosta zaczął reorganizować urząd, też Państwo wiecie, część ludzi odeszło, część odeszło na emeryturę. W sumie zatrudnienie zmniejszyło się około 15, dokładnie, ale 15-17 osób już w tej chwili jest mniej w urzędzie. I dziś mogę się pochwalić, że wynik finansowy, oprócz inwestycji, któreśmy prowadzili, mamy bardzo dobry. Większość powiatów może nam w tej chwili pozazdrościć, większość samorządów myślę, że na pewno nam pozazdrości. Jesteśmy przygotowani, budżet będziemy uchwalać 29 grudnia, jesteśmy przygotowani profesjonalnie już do inwestycji, które w przyszłym roku planujemy, a planujemy ich trochę. Rozbudowa hali sportowej przy Groszkowskiego, na której była dokumentacja, która już straciła ważność. Remont przychodni czwórki. Myślę, że od razu pójdziemy w pakiecie remont przychodni piątki. Na wkład własny mamy już praktycznie pieniądze zabezpieczone, także bez kredytu myślę, że te inwestycje przy współudziale środków zewnętrznych będą realizowane. Także myślę, że jako starosta, jako przewodniczący zarządu jestem dumny, że ten rok tak nam pięknie przeszedł, a liczę, że 16 rok oprócz inwestycji będzie też bardzo, bardzo ciekawy. No tak pokrótce, jeżeli chodzi o inwestycje, jeżeli chodzi o organizację urzędu, myślę, że mieszkańcy, w tej chwili wystosowaliśmy ankiety, co mieszkańcy sądzą o pracy, o podejściu urzędu, urzędników do starostwa, do urzędników starostwa i czekam bardzo cierpliwie, jaka opinia będzie. Myślę, że ta opinia będzie pozytywna. Obserwuję, czy są kolejki w geodezji, nie widzę kolejek w budownictwie, nie widzę kolejek, wszystko jest realizowane na bieżąco. Co ciekawe, w tej chwili obserwuję, chociaż tam nie jestem często, na Sękowskiego Wydział Komunikacji też nie ma kolejek i mówili cały czas, jak szanowni Państwo pamiętają, że nie da się zlikwidować kolejek w Wydziale Komunikacji. Ja powiedziałem, że da się, nie? A jeżeli wyremontujemy, to praktycznie nie będzie w ogóle kolejek. Wchodzimy w XXI wiek, w tej chwili, znaczy jesteśmy w XXI wieku, chcemy nowe programy, Składamy wniosek na program finansowy i obsługi całego starostwa, który będzie wychodzić na zewnątrz do firm, do państwa, także jeżeli chodzi o rejestrację, nie będzie się czekało w kolejce z rejestracją, tylko będzie można wcześniej się zalogować, zarejestrować na daną godzinę, na daną minutę przyjść i zostać bardzo szybko obsłużonym. Temat szpitala, bardzo ciekawy temat, szczegółów nie będę ujawniał, ujawnię dopiero początkiem stycznia, także Państwa zaproszę. Do 10 stycznia będzie już gotowy audyt, plan naprawczy. Sytuacja, tylko ogólnie powiem, nie jest za ciekawa, ale cyfry same pokażą za siebie i też przedstawię Państwu, jak wygląda, bo dla mnie matematyka jest bardzo prosta. 2 dodać 2 jest 4 i nie będzie 4,5 ani 5. I z tym tematem musimy kiedyś się zderzyć, musimy to Państwu przedstawić, bo boję się, żebyśmy nie stracili coś pięknego, to co mamy, nie? Ja będę mówił prawdę, będę mówił fakty i te fakty muszą do ludzi dotrzeć, muszą być kroki naprawcze podjęte, bo jeżeli tego nie zrobimy, to może to się skończyć niedobrze dla powiatu i dla szpitala. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, jakieś uwagi, zapytania, to bardzo, bardzo chętnie Państwu odpowiem.
Zmiana, czy jest brana pod uwagę zmiana dyrektora szpitala, jak już jesteśmy przy temacie szpitala?
Na tą chwilę nie ma takiej opcji. Czekamy na audyt, czekamy na plan naprawczy, a później będziemy przystępować do dyskusji.
Ale mówi pan sam, że sytuacja jest nieciekawa, czyli otwarta sprawa, czy dyrektor zostanie, czy nie.
Na tą chwilę nie będę się wypowiadał. Mówię, po audycie będziemy rozmawiać. Myślę, że będziemy szli w dobrym kierunku, to temat wyprowadzimy.
Mówi pan, że w starostwie zmniejszyło się zatrudnienie o kilkanaście osób, tak?
O kilkanaście, jakieś 15, 7.
Natomiast w jednostkach podległych starostwie jakie zmiany zaszły? Wiemy, że w MOPS-ie odeszła jedna osoba na emeryturę, teraz
Tak, tak. Tak.
I dyrektor Józef Herda też chyba odszedł, tak?
Sanepid i coś jeszcze?
Odejdź. Tak,
Odejdzie.
No właśnie, jak to jest?
tak. No to są już pytania Państwa, bo ja wszystkiego nie jestem w stanie w głowie, ale po to właśnie są, jesteście Państwo, żeby zadawać pytania.
Mhm.
Pan dyrektor z DPS-u złożył wniosek przejścia na emeryturę, przeszedł, nie zatrudnialiśmy nikogo z zewnątrz, została pani Lazur wybrana spośród załogi jako dyrektor. Także zmniejszyło się zatrudnienie o jedną osobę. Odwołałem początkiem grudnia panią inspektor sanepidu powiatową ze względu na tematy, które były źle realizowane. Jest to na wniosek wojewódzkiego inspektora sanitarnego i od Początku grudnia pełniący obowiązki jest też pani ze środka, nikt z zewnątrz, także też się zmniejszyło zatrudnienie. No i teraz ostatnio na zarządzie podjęliśmy uchwałę w sprawie odwołania dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych. No, straciliśmy przez, nie wiem, niedopatrzenie, można innych słów użyć, dofinansowanie do dwóch inwestycji, które były planowane na przyszły rok. Droga, która obiecałem, a starosta stara się być słowny i konkretny, jak zresztą Państwo chyba zauważyli, od skrzyżowania na Wojska Polskiego do Mościsk, tam jest tragiczna droga, nie ma chodnika, nie ma ścieżki rowerowej. Była to kwota około 1 700 060, to 50% dofinansowania, to proste liczenie, to około 800-900 tysięcy. Drugi wniosek Czermin i jako jedyny praktycznie powiat z całego województwa nasze wnioski zostały całkowicie odrzucone ze względów merytorycznych. Także no, starosta nie mógł podjąć innych decyzji. Dalsze plany mam, ale na razie nie będę mówił. Dlatego co powiedziałem na początku, że 16 rok będzie też ciekawym rokiem i chcemy pokazać Państwu, że naprawdę można w samorządzie dobrze rządzić i rozwijać piękny powiat i miasto.
A czy to jest prawda, że od 1 stycznia zostanie wstrzymane dofinansowanie przez powiat mielecki niepublicznej poradni psychologiczno-pedagogicznej w Radomyślu Wielkim?
Tak, proszę Pana, to wcześniej była taka uchwała, która wcześniejszy zarząd podjął, że będą dofinansować poradnię, ale my, Szanowni Państwo, mamy swoją poradnię, która też będzie przeniesiona w przyszłym roku na Sękowskiego, mając tam idealne warunki, parking, będzie winda dla niepełnosprawnych i no, każdy gospodarz dba o swoje gospodarstwo, a tamto gospodarstwo, w którym jest poradnia niepubliczna, jest to poradnia prowadzona przez stowarzyszenie. Jeżeli burmistrz chce mieć takie coś na swoim terenie, no to ja nie widzę przeszkód, żeby burmistrz wspomógł to stowarzyszenie i prowadził tą poradnię. My jesteśmy przygotowani na to, żeby wszystkie dzieci, które potrzebują porady, były przyjęte u nas i tak się stanie. W przyszłym roku, tak jak już większość z Państwa wie, nie trzeba będzie, teraz dużo pracy było ze względu na te badania sześciolatków, nie? I tu był taki przewał pracy, a później to na spokojnie, tak z Radomyśla można dojechać, jak i z Padwi, czy z Przecławia, także zapraszamy do nas. Ale ja mówię, ja nie stoję nikomu na przeszkodzie, jeżeli gmina, burmistrz dofinansuje 115 tysięcy. Mówię, że to jest niedużo, ale złotówka do złotówki robią miliony.
Powiat przejął ulicę Sienkiewicza, dawny ciąg drogi wojewódzkiej 985. Tutaj od pewnego czasu, praktycznie od modernizacji, mieszkańcy zgłaszają problemy Zbyt wąskiego chodnika w rejonie ulicy Mickiewicza, niebezpiecznego skrzyżowania z Ducha Świętego. Podejrzewam, że do pana starosty te wnioski też zaczęły trafiać.
Tak.
Jak państwo zapatrujecie się na te problemy?
No problem chodnika jest nie do rozwiązania ze względu na to, że szerokość chodnika tam nie wynosi tyle i tyle, nie można tam barierki założyć. No nie wyobrażam sobie, tam jest wąska droga w tej chwili, ciężarówki tam jadą, lekki wypust samochodu czy coś. Według prawa nie można tam założyć barierki. Jeżeli by to było można założyć, ta barierka by już była, także odpada całkowicie ten temat. Wiemy, że tak jest, ulica jest taka, jaka jest, budynki stoją w tym miejscu, co stoją, także jest to nie do przeskoczenia i póki co ten chodnik, no, dla bezpieczeństwa do tego chodnika nie powinno być. Tak sobie powiedzmy, bo tam dziecko, mama z dzieckiem, z wózkiem i chce, żeby się rozminąć, jest problem, także, no ale jest wykonane, nic na to nie poradzimy. Jeżeli chodzi o Ducha Świętego, jak najbardziej słuszna uwaga. Zastanawiamy się nad tym, czy właśnie z prawego pasa nie zrobić tylko skręt w prawo, bo bardzo dużo ludzi na przykład jedzie prawym pasem, ma włączony kierunek, a jedzie prosto, nie? No i tu może w tym momencie dojść do kolizji, także to jest taka moja sugestia, no bo według mnie nie ma sensu robić kolejnego światła czy ronda, bo to no, będziemy się blokować. No. Myślę, że jak powstanie kolejny most, a myślę, że w niedługiej przyszłości powstanie, wyjdzie na inwestorów, ciężarówki praktycznie nie powinny już tutaj jeździć, będą tylko osobówki i tu tylko bym myślał, żeby właśnie z tego prawego pasa iść tylko i wyłącznie w prawo, a lewy pas idzie prosto i to jest proste rozwiązanie, które można zrobić.
Co może pan powiedzieć o planach związanych z rozbudową sali sportowej przy Gorzkowskiego? Czy to będzie obiekt pełnowymiarowy, czy tam się zmieści taki obiekt? Jakie są państwa zamierzenia?
No to działamy na podstawie starego projektu, który w tej chwili robimy aktualizację. Do 12 musi być złożony wniosek do RPO. Nie będzie to pełnowymiarowa sala, ze względu, że tam nie można, no nie ma warunków. Po drugie, już jest dokumentacja przygotowana, będzie dobudowana z drugiej strony hala. Myślę, że to będzie pięknie wyglądało. Drugi etap, który mam w planie w tej chwili, gość robi nam koncepcję, rozburzenie tych starych warsztatów i do tej hali dostawienie ładnego obiektu, budynku, w którym będą pracownie, które w tej chwili znajdują się w tym starym baraku, w starym obiekcie, który większość z Państwa znają. I myślę, że będzie to wizytówka tamtego terenu, bo jak wiecie, zabytki, szkoła piękna, to ogrodzenie, no, szok patrzeć na to, ale mówię, dyrektor, że kiedyś tam już mieli plany, że tam już jakieś dokumentacje były, no ale ja mówię tak, że ogrodzenie gospodarz robi na końcu. Kiedy już ma podwórko posprzątane, w ten czas zrobi ogrodzenie i to myślę, że wykonamy.
Panie starosto, jak pan się zapatruje na wnioski o nadanie nazwy Tadeusza Ryczaja, imienia Tadeusza Ryczaja dla ronda w Alei Kwiatkowskiego, którego państwo byliście inwestorem?
No myślę, że no są różne sugestie, różne pytania. Ja bym się tutaj bardzo nie chciał wypowiadać na ten temat. Wypowie się rada. No, starzy ludzie pamiętają, z tego co czytam w mediach, w waszych mediach, są różne sugestie, są różne uwagi. No, ja myślę, że tą nazwę bym dał inną, ale to jest moja opinia, ale
Jest jakaś kontrpropozycja albo inna propozycja?
na razie nie, bo to musi być propozycja z miasta, bo to jest na terenie miasta położone, my tylko możemy wyrazić opinię, czy wyrażamy zgodę, czy nie. Naszej sugestii żadnej nie ma, bo to będzie leżeć w kompetencji miasta, bo rondo jest położone na terenie miasta, my tylko możemy wyrazić zgodę czy opinię na ten temat. No w tej chwili wyraziłem, jak już jesteśmy przy tym rondzie, zgodę na wystrój miasta, między innymi naszych rond, i przykro mi stwierdzić, że rondo, które zostało wspólnie wybudowane z dofinansowaniem miasta, jako jedyne rondo nie zostało udekorowane świątecznie. To mi jest przykro jako rondo, które praktycznie na takim ważnym szlaku, rondo, które kiedyś było skrzyżowaniem niebezpiecznym, dziś nie potrafiło miasto zawiesić jednej bajki, przynajmniej przysłowiowej, czy jakiejś ładnej choinki. Także tu naprawdę jest mi przykro.
Panie starosto, oficjalnie przyszłość skweru przed starostwem, jak pan widzi, tam gdzie był pomnik.
No przyszłość, tak.
Bo różne są spekulacje, są propozycje, by tam stawiać następne pomniki. Jak to wygląda ze strony starostwa?
Bardzo dobre pytanie, dziękuję. No, wcześniej żem nie mówił, że ten pomnik wyjechał, nie, też prostuję, nie nocą, tylko w biały dzień. Ładnie się prezentuje z tego, co oglądałem na internecie, w muzeum. No, sugestie są przeróżne, ale ile ludzi, tyle głosów, także ja słucham, czytam, obserwuję, ale moje stanowisko i myślę zarządu będzie jednoznaczne. Będzie zrobiony skwer, tak jak to Pan wcześniej mówił, przystanek tam trzeba zrobić, bo tam jest praktycznie główny punkt wysiadkowy czy przesiadkowy, młodzież cała ze szkół właśnie tam wsiada. Myślę, że zrobimy jakiś piękny przystanek. No i ładny park. Liczę tu na współpracę miasta, dlatego że większość ludzi, którzy tam w tym parku będą sobie odpoczywać, to będą ludzie też z miasta i myślę, że jak dobrze pójdzie w 16 roku, a jak nie w 16, to w 17 na pewno ten park będzie zrobiony i zapewniam, że ten postument, który stoi, posłuży jako materiał budowlany, a pomnika żadnego tam nie będzie.
No i ostatnie tygodnie i dni, panie starosto, zamieszanie związane z Zespołem Czystości Powietrza. Wczoraj podpisane porozumienie. Jest do tego komentarz marszałka Ortyla, który mówi, że to porozumienie to jest nic innego jak realizacja tylko danego zezwolenia, które Urząd Marszałkowski wydał. Jak pan, który też był wplątany w całą tą historię, ocenia tą sytuację?
No, moja ocena jest bardzo negatywna w stosunku do tych, którzy podpisali takie porozumienie. To porozumienie i te rozmowy powinny się rozpocząć na początku, kiedy firma Kronospan zwróciła się do pana prezydenta w sprawie wydania zezwolenia na modernizację tego zakładu, kiedy pan marszałek dał zezwolenie zintegrowane, w którym określało, jakie parametry, jakie warunki muszą być spełnione, a tu dzisiaj pan prezes, czy tam, nie wiem, czy go nazwać prezesem Arisu, siada z panem prezydentem i ustalają jakieś swoje warunki, jakieś punkty. No, szanowni państwo, no, po to jest prawo, a nie jakieś trzy osoby będą sobie ustalać, co tam ma być. Ja myślę, że to było niepotrzebne zamieszanie, czy to było celowe zamieszanie, czas przedwyborczy, ktoś sobie chciał robić kampanię. Jak żeście państwo widzieli, moja osoba skromna nigdy w czasie kampanii nie używała jakichś tam argumentów, szkalowano mnie, można powiedzieć, robiono jakieś zdjęcia, że ja tam pracowałem. Tak, pracowałem rok bez 5 dni, dlatego mam dumę z tego, że powiedziałem, będę pracował dotąd, a nie dalej. Faktów nie będę określał, ale jestem człowiekiem, który chce współpracować z ludźmi. I ta współpraca powinna nie tu pokazywać wczoraj jakieś tam konferencje, pokazywać, że zapisali porozumienie. To dla mnie nie jest porozumienie. To nie wiem, czy to jest wyjście przed szereg, czy to jest pokazanie, nie chcę konkretów używać, bo powinienem mocne słowo użyć, ale nie użyję tego słowa.
Panie starosto, mówi Pan o osiągnięciach, co się udało zrobić, a co się nie udało zrobić. Co jest dla Pana takim największym rozczarowaniem tej rocznej kadencji?
No, zaskoczył mnie pan. Myślę, że to, co miałem w planie, ponad plan jest wykonane. Jestem bardzo zadowolony z tego roku. Jestem zadowolony z pełnienia tej funkcji. Mogę powiedzieć, że nie widzę takiego tematu, co by mi się nie udało zrobić. Powiedziałem, proszę, ale nie.
Posłem Pan nie został. Posłem Pan nie został.
<laughs> To wie pan, nie miałem jakichś wysokich, wygórowanych ambicji, podałem się ocenie mieszkańców. No myślę, że dla mnie to jest wielki zaszczyt w tej chwili wzmocnienie mojej funkcji. No, najwyższy wynik w powiecie mieleckim, no to pobijając wynikiem panią poseł Skowrońską, która miała na terenie powiatu mieleckiego około 6 tysięcy, ja 7900, także widzę, że mieszkańcy powiatu docenili moją osobę, a były trzy równe kandydatury, także szanowni państwo, zdobywając ponad 20 tysięcy głosów, przy innym troszkę ułożeniu, praktycznie nasz powiat zrobił dwa mandaty jako posłów, a że nie ma posła z Mielca, no to świat się nie kończy. Są posłowie z mojej opcji, jestem dumny, wdzięczny. Myślę, że współpraca na szczeblu Mielec-Warszawa będzie bardzo dobra.
Czy jest jakiś poseł, z którym pan może domówił taką ścisłą współpracę, że jeśli jest jakaś sprawa do załatwienia z Mielca, czy potrzeba pojawienia się w Mielcu, to któryś z posłów tutaj z okolicznych powiatów jest tym pierwszym, który ma się pojawić w Mielcu?
Taki pośrednik.
Ja mam praktycznie wszystkich posłów znajomych. Potrafię nawiązywać kontakty nie tylko z posłami, mam już kontakty z wiceministrami, którzy mamy w tej chwili dwóch z naszego terenu, pan Kwieciński i pan Hamryszczak. Myślę, że wszyscy będą przychylni i nie będzie żadnego problemu.
A jak pan podsumuje ten rok, jeśli chodzi o współpracę z samorządem miejskim, a szczególnie z prezydentem miasta? Bo tu opinie są różne. Mamy przykłady współpracy jak Rondo na Kwiatkowskiego, no a mamy też przykłady takich historii, gdzie trudno było się chyba państwu porozumieć.
No, jak żeście Państwo zauważyli, starosta jest człowiekiem otwartym. Bardzo lubię właśnie dyskusje, rozmowy, debaty, między innymi tak jak dziś z Państwem. Zawsze moja skromna osoba wyciąga rękę w kierunku miasta, w kierunku prezydenta. Dla mnie rozmowy i dla mnie usiąść do wspólnego stołu to jest zawsze sukces. Udało się kilka spraw, boisko sportowe, rondo, bo ja uznaję tak, że coś budujemy na terenie, to budujmy to wspólnie, nie? Następna moja propozycja na temat transportu zbiorowego, odpowiem to po nowym roku. Naprawdę wykładam dłoń i możliwość zakupu nowego taboru, no, opracowania i tak dalej. Do dnia dzisiejszego nie mam tematu, a czas bardzo szybko biegnie. W 2017 roku musi być transport zorganizowany, tak zwany nowa ustawa wprowadzająca, obligująca starostę do prowadzenia takiego transportu. Chciałbym, żeby to było na terenie miasta. Jest tutaj problem. No ja, jako moja skromna osoba, jest zawsze do dogadania. No, gorzej powiem w kilku tematach druga strona, temat przejęcia dróg na przykład. Czy to trzeba było tyle wałkować? Czy to trzeba było tyle czekać? No to był tak prosty temat, 200 metrów, 300 metrów ulica. No ale teraz udało się, no. Według prawa, według zasad, jakie powinny panować. Myśmy przejęli Sienkiewicza od województwa, nie było na to dyskusji, bo na to jest ustawa. I w związku z tym przekazaliśmy równowartość kilometrów do miasta, także ten temat jest załatwiony. No, myślę, że ta współpraca powinna kwitnąć między nami. Ja zawsze jestem otwarty, zawsze jestem do dyspozycji i na propozycje, i mam swoje przemyślenia. Również wysłucham drugiej strony, jak tylko się do mnie zwróci. I myślę, że powinno być dobrze.
A jak to wygląda z gminami? Są takie gminy, z którymi nie jest po drodze?
Dla mnie z wszystkim jest po drodze, jest tylko trzeba się zapytać gmin, czy ze starostą jest po drodze. To jest już nie pytanie dla mnie, ale staram się współpracować dobrze, jeżeli chodzi o chodniki. W tym roku wydajemy kolejny 1 000 000 złotych na chodniki, żeby dalej kontynuować tą pracę. No raczej większych uwag nie mam. Przygotowujemy się do przekazania majątku do Przecławia. No, Ja jestem, mówię, dla wszystkich otwarty, do wszystkich traktuję, staram się traktować jednakowo. Objechałem wszystkie imprezy, które były organizowane wspólnie. W tej chwili w budżecie tych pieniędzy nie ma, będzie inna metoda dofinansowania, będzie więcej małych grantów, żeby stowarzyszenia, którzy naprawdę angażują się w różne imprezy, będą patronaty, starosty. No chciałbym, żeby za pieniądze publiczne bawili się, czy uczestniczyli w tym wszyscy ludzie. Przykładem tego są dożynki powiatowe. Szanowni Państwo, moje oczekiwania przerosły. Nie? Tyle ludzi, każdy zadowolony, każdy uśmiechnięty, mógł sobie zatańczyć, zabawić, spędzić ten czas bardzo mile. I myślę, że taką imprezę zrobimy jeszcze jedną dla wszystkich mieszkańców, bo jeżeli tam, mówię, jest w Radomyślu, jest w Gawłuszowicach, czy jest w Padwi, no tam nie przyjeżdżają ludzie z Mielca, nie przyjeżdżają, tylko to są takie regionalne. A jeżeli mamy mieć imprezy powiatowe, to ja rozumiem, że cały powiat ma się bawić i do tego myślę, że w tym roku dojdziemy. Koniec roku szkolnego, koniec gdzieś czerwca, już mamy wstępnie taki plan, żeby zrobić taką piękną plenerową imprezę, która do tego czasu nie była robiona, a w tej chwili będzie.
Panie starosto, koniec roku to jest taki okres podsumowań. Czego by pan sobie życzył w przyszłym 2016 roku? Takie subiektywne.
No, życzyłbym sobie i Państwu, i wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze. Życzenia później złożę, jeżeli Państwo pozwolicie. No, życzyłbym sobie, żeby współpraca z Radą, z pracownikami układała się tak, jak się układa w tej chwili. No, są ciężkie tematy, są redukcje, są zwolnienia. Także, Szanowni Państwo, to nie jest prosty temat. To nie był w tej roli, bo tam no, ten musiał odejść, ten musiał odejść. No, są różne tematy, no ale podejmując się stanowiska starosty, zdawałem sobie sprawę, że przede mną są wyzwania, nie? I myślę, że te wyzwania wspólnie z Radą i z urzędnikami dobrze realizujemy. No, w tej chwili patrząc na sesjach, no, jestem zdumiony. Sesje przebiegają, jak Państwo obserwujecie, bardzo sprawnie, bardzo merytorycznie. No, myślę, że budżet będzie jednogłośnie przyjęty, ewentualnie przy jednej osobie wstrzymującej. Tak myślę, że te moje słowa się sprawdzą. No bo no, według mnie tutaj jakichś większych zarzutów w stosunku do mnie nie ma i myślę, że tak bym chciał całą tą kadencję przeprowadzić, a na koniec kadencji pokazać, cośmy zrobili, bo naprawdę widzę, że są duże możliwości, są bardzo, bardzo duże możliwości, tylko trzeba dobrze i umiejętnie finansami zarządzać. A kiedyś takie pytanie, taka sugestia padła, muszę to powtórzyć, bo to mnie troszkę tak ukuło, że starosta, nie mając wykształcenia administracyjnego, nie poradzi sobie rządzić powiatem. No dziś niech Państwo określą, czy starosta potrafił sobie rządzić, spłacając kredyt po raz pierwszy w 2015 roku, nie zaciągając kredytu, zrobił inwestycje. No i mówię, Szanowni Państwo, no, Wynik będzie mówił za siebie, ale to później zobaczycie, jak już będzie zakończony rok, jak starosta rządził, jeżeli chodzi o finanse. To jeżeli nie ma pytań, Szanowni Państwo, pozwólcie, że złożę życzenia dla wszystkich mieszkańców całego powiatu, dla wszystkich, którzy będą słuchać Waszych redakcji czy waszych portali. Złożyć najlepsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, spokoju spędzonych w gronie rodzinnym, dobrej atmosferze. I niech ten 2016 rok, który już za chwilkę będzie nas chwytał za, jak to można powiedzieć, za głowę, będzie rokiem dobrym, będzie rokiem spokojnym, tak jak 2015, który mija. Zobaczcie Państwo, bez huraganów, bez nawałnic, bez większego jakiegoś tam zamieszania. Oby taki był 16 rok, a może i lepszy. Życzę wszystkiego najlepszego i pozdrowienia dla wszystkich Państwa.